Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Jednym z faworytów Euro jest Belgia.
Holandia. Francja. Hiszpania. Niemcy. Anglia.
Stawiałbym na Włochy.
No i jaka sympatyczna muzyczka. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. To jest nowy format, nazywa się Faworyci na Euro, gdzie prezentować będziemy drużyny, które naszym zdaniem będą należały nomen omen do tych najważniejszych, najciekawszych podczas zbliżających się finałów piłkarskich Mistrzostw Europy. Nie wiem, kto wybierał muzykę, bo jak widać Francja każdemu kojarzy się z bagietką, z kawą i właśnie z taką chanson française, ale to były raczej lata 40. jeszcze Edith Piaf. Michał Bojanowski, dzień dobry.
Dzień dobry.
Za chwilę powiem, kim jest Michał. Pewnie wybralibyśmy trochę inną muzykę. Jakiś francuski rock, rap.
Tak, no my wiemy, tak, to dokładnie.
No, tak, to tutaj jesteśmy zgodni.
Lubimy inne kwestie.
Grupy Telefon, sobie posłuchajcie, na przykład Jean-Louis Aubert, tego typu rzeczy. Michał Bojanowski, z którym komentujemy sobie mecze Ligi Francuskiej w Canal Plus Sport, który jest także wydawcą, redaktorem naczelnym, jak mogę cię nazwać?
Francuski. Nie, to tak, twórcą też. Jednym z twórców.
Twórcą magazynu Le Football Mag.
Tak, Le Ballon Mag.
Le Ballon Mag, Le Ballon Mag. I to wydajecie, opowiedz, co to takiego jest, powiedzmy dwa słowa.
To jest projekt, który z kolegami założyliśmy i wydajemy co roku magazyn podsumowujący sezon ligę.
Wydajecie gazetę.
W tym sezonie jest no niesamowite rozwiązanie tego, jak to wszystko wygląda, więc tym bardziej zachęcamy. Wydajemy na przełomie maja i lipca w wersji papierowej, więc tak.
Papierowej wersji. Czy wy znajdziecie na to...
Zobaczymy, zobaczymy. Tak czy siak wydamy, a czy będą chętni, to zobaczymy.
Okej. Innymi słowy, jak widzicie, prawdziwy zajawkowicz piłki francuskiej, jak sam mówi, ogląda wyłącznie piłkę francuską i wyłącznie.
Cześć będzie, tak. Dokładnie, dokładnie. Praktycznie, praktycznie.
I bardzo dobrze się składa, bo dzisiaj pomówimy sobie o Francji, Michał, o tym, co się zbliża. Co prawda większość reprezentantów Francji w lidze francuskiej nie gra. Niemniej, kiedy myślimy o faworytach na Euro, to nie wspomnieć o Francji, no byłoby wielkim grzechem, bo jeśli nie Francja, to kto?
Ja bym zakończył w ogóle ten format na tym, żebyśmy <laughs> przedstawili Francję.
7 odcinków o Francuzach, koniec.
Tak, i by wystarczyło, bo szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie sytuacji, aby... No może inaczej, nie to, że nie wyobrażam sobie sytuacji, ale no, Francja jest zdecydowanym faworytem, wszyscy to wiedzą, patrząc na głębię składu, patrząc na to, jak im ostatnio idzie, więc no Francja jest zdecydowanie faworytem i to po prostu nie da się tego podważyć.
Tutaj będą się pojawiały informacje takie w pigułce na temat drużyny narodowej Francuzów. Będziecie mogli sobie też poczytać wiele rzeczy na temat też historycznych wydarzeń reprezentacji Francji w liczbach. To jest druga drużyna w tej chwili w rankingu FIFA. Kiedy ja myślę sobie o Francuzach, kiedy przygotowywałem się trochę do tej rozmowy, to zanim powiemy sobie o słabych punktach, to myślę najpierw jednak powiedzmy o tych silnych stronach. Co tak naprawdę Świadczy na rzecz Francuzów? Już tak naprawdę wchodząc w szczegół. Ja myślę, że bardziej to, no właśnie, tak sobie myślę, bo to jest zespół, który biorąc pod uwagę rok 2018, kiedy oni zostali mistrzami świata, to ta drużyna zmieniła się w zasadzie w ogóle się nie zmieniła.
Doświadczenie turniejowe. Tak. Praktycznie się nie zmieniło, tak.
Blaise Matuidi
Ja nawet cofnąłem się do 2016 i też naprawdę sporo było tych samych nazwisk, więc na pewno jest kwestia doświadczenia turniejowego.
16, kiedy byli wicemistrzem Europy. Mhm.
Tam ta drużyna się praktycznie nie zmieniła, bardziej na ławce niż ta wyjściowa jedenastka, bo jak tak sobie analizujemy, no to myślę, że dwa nazwiska to jest wszystko, co się zmieniło względem ostatnich 3 lat. Jest to zmiana Kimpembe, jest za Umtitiego i Blaise Matuidi nie będzie go na pewno, więc no tutaj jest pytanie.
Mhm. Jeden się po prostu zestarzał z chłopaków, czyli Blaise Matuidi, drugi Samuel Umtiti, no jest, no właśnie, ma permanentne kłopoty w Barcelonie, ale ci, którzy weszli w ich miejsce, to nie są piłkarze słabsi, być może nawet to są piłkarze lepsi.
Dokładnie. A drugi jest kontuzja. W przypadku.
Znowu spróbujmy sobie tak ocenić, gdybyśmy porównać rok 2018, czyli moment, kiedy reprezentacja Francji sięga po tytuł Mistrza Świata, drugi raz w swojej historii, i rok 2021, kiedy będą rozgrywane Mistrzostwa Europy.
Mhm.
To jest reprezentacja silniejsza, słabsza, inna?
Nie, no na pewno nie jest inna, bo tak jak mówiłem, podstawy są dokładnie te same. Nawet czasem zastanawiam się, czy nie szkoda, że nie było w zeszłym roku tego Euro, bo to było takie idealne podsumowanie całej tej dekady Didier Deschamps, bo wiemy, że on prawdopodobnie też już ma dość trochę tej reprezentacji, to widać, te media go atakują non-stop.
Mhm. Tak, wiesz co, atakują go bardzo jego byli koledzy reprezentacyjni, bo największymi krytykami są Christophe Dugarry, Bixente Lizarazu.
Tak, tak, tak. Dugarry, dokładnie.
To są ludzie, którzy razem grali z Didier Deschampem w reprezentacji Francji w 1998 roku.
Mhm.
Mają mandat do tego, żeby wygłaszać słowa krytyki. W końcu też grali poważnie w piłkę i są pełni takiej goryczy i takiego żalu.
Zazdrości może nawet.
Ty to powiedziałeś. Sądzisz, że tutaj zazdrość jest?
No tak.
Aż tak?
Nie, no może nie tak, ale tak jak mówimy, jest on bez przerwy atakowany. No, dla nas rzecz troszkę absurdalna.
Trener Mistrzostw Świata.
Finał, tak, mistrz świata, wicemistrz Europy, więc no ciężko w jakiś sposób podważać te jego decyzje, choć wiemy, że są kontrowersyjne i możemy za chwilę przejść do tego właśnie, do tych kontrowersji, no bo wiemy, że on jest bezwzględny w swoich decyzjach. Nikt nie jest w stanie go odwieść. Jak on już ma pewną narzuconą przez siebie wizję tego, jak ten klub, jak ten zespół wygląda, no to mało kto jest w stanie odwieść go od tego, żeby on postawił na swoje.
Przejdziemy teraz sobie przez twoją drużynę. Nie wiem, popatrzymy sobie na to, na których ty piłkarzy, jak uważasz będzie wyglądała ta drużyna W pierwszych meczach, no dopóki pewnie nie zdarzy się odpukać jakaś kartka, jakaś kontuzja reprezentacji Francji, to ten zespół powinien wyglądać wedle pewnego schematu, wedle pewnego szablonu, który się powtarza u Francuzów.
Mhm. Tak.
Tutaj Didier Deschamps jest dosyć konsekwentny. Dość łatwo możemy sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało.
Troszeczkę, tak, troszeczkę w Lidze Narodów kombinował i z ustawieniem, ale jak już doszło do ważnych meczów, no bo Ligę Narodów to tak traktujemy troszkę połowicznie, ale jak już przyszło do eliminacji, to wystawił tych, których znamy od lat.
W bramce Hugo Lloris.
No to już nie ma.
Tutaj raczej nic się nie zmieni.
Choć powoli, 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 powoli naciska Mike Maignan i w najbliższych roku, dwóch latach myślę, że to on może zostać tym numerem jeden, ale na razie bezapelacyjny kapitan drużyny, tak?
Słuchaj, tutaj możemy powiedzieć, myślę, że przy Mike'u Maignan, czyli bramkarzu drużyny Lille, czyli drużyny, która absolutnie robiła furorę w tym sezonie francuskiej ekstraklasy, możemy powiedzieć no właśnie dwa słowa o tym, że no, kiedy nagrywamy te słowa, to jeszcze nie wiemy, czy Lille zostanie, czy zostało mistrzem kraju, ale ma ku temu, no dosłownie pół paznokcia jest od tego, żeby zostać tym mistrzem. I Lille niekoniecznie jest reprezentowane w tej drużynie na Euro.
No i jednym. Tak, to jest niesamowite.
Nie będzie.
Bardziej jest młodzieżowa kadra, bo tam jest Jonathan Ikone, jest Boubakary Soumare, ale tutaj tak, nie ma i to też pokazuje o sile tej reprezentacji, że naprawdę niesamowicie dobrzy zawodnicy nie mają w niej miejsca i są rezerwowymi. A tak naprawdę jakby doszło co do czego, to ja nie wiem, czy nie pierwszym, powiedzmy drugim wyborem byłby Mandanda, a nie Mike Maignan, bo jednak to doświadczenie też może być istotne.
Mandanda, czyli kolega klubowy Arkadiusza Milika z zespołu Marsylii, człowiek, który jest w reprezentacji Francji od wielu, wielu, wielu lat, bo to już jest już mu bliżej do 40 niż do 30. Linia defensywy. Tutaj, jak mówisz, nie ma Samuela Umtitiego najprawdopodobniej. Nie będzie go w środku, czyli zagramy od prawej strony Benjamin Pavard, na lewej stronie zagra pewnie jego kolega klubowy, czyli Lucas Hernandez i w środku Varane Kimpembe. I tutaj mamy od razu pierwszą kontrowersję. Mamy pierwsze zdarzenie, które to jest sytuacja z ostatnich dni, tak, które nam, no jednak duże wydarzenie na francuską skalę.
Z przedwczoraj, tak. Czy... Tak, to w ogóle pokazuje też to, o czym mówimy, tę siłę reprezentacji, bo Aymeric Laporte, finalista Ligi Mistrzów, nawet nie zadebiutował.
Ligi Mistrzów. Aymeric Laporte.
To jest w ogóle niesamowite, że on ma 26-7 lat i nie zadebiutował, nawet nie dostał jednej szansy.
Tak.
I zmienia prawdopodobnie reprezentację. Dostał już paszport hiszpański, to jest francuski Bask, dlatego też grał w Athletic Bilbao. Tak jak Lizarazu wspomniany wcześniej, więc on zmienia reprezentację, bo po prostu nie dostał szansy i ma tego dość. I szczerze mówiąc, czemu się to się dziwić? Zawodnik, który gra w Lidze Mistrzów w Manchesterze City, jednej z najlepszych drużyn w Europie, nie ma miejsca w szerokiej kadrze reprezentacji Francji.
Przecież są takie mecze, bardzo często bywały takie mecze, że Aymeric Laporte był jedynym zawodnikiem Manchesteru City na boisku, który Jeszcze nie wystąpił w drużynie narodowej i prawdopodobnie to się nie zmieni.
Tak.
Słuchaj, to jak, bo tutaj mówimy o zawodnikach, którzy są. Theo Hernandez, kolejny, no właśnie, po bardzo dobrym sezonie w Milanie.
Ale jest szansa, jest szansa, bo tak, no fantastyczny ma sezon w Milanie, a nie wiadoma jest przyszłość Fernando Mendiego, który doznał kontuzji. Nie wiadomo, czy będzie w stanie, więc to jest idealny moment, aby w jego miejsce właśnie wszedł Theo Hernandez.
Czyli co, bracia mieliby rywalizować na lewej stronie obrony?
Bracia by mieli na lewej stronie jako zmiennik, tak, ale to też jest niesamowite, że on po takim sezonie, przecież to jest lewy obrońca, ile strzela, ile asystuje, on też nie ma szansy, nie dostał szansy jeszcze na debiut nawet.
Słuchaj, o słabościach mówiąc, czy pozostając jeszcze moment przy obronie, czy nie wydaje ci się, że to właśnie jednak boki obrony to jest ten słabszy element, być może najsłabszy element drużyny narodowej Francuzów?
Ja bym powiedział, że ostatnie tygodnie pokazały, że może być problem z Presnelem Kimpembe, bo on nie trzyma ciśnienia. To jest zawodnik, który fatalnie zachował się i w Lidze Mistrzów, i w Lidze Francuskiej.
Francuskiej.
Ostatnio na ten faul to chyba już nie do końca sezonu raczej nie wystąpi.
Dodajmy, to jest kolejka, mecz przeciwko Rennes, są trzy kolejki do końca sezonu.
Tak.
Paryż remisuje na wyjeździe 1-1, tracąc w tym momencie dystans do lidera, do Lille i Presnel Kimpembe nie wytrzymuje, ogląda czerwoną kartkę.
Mhm. I to jeszcze jaki faul, to był naskok, to był celowe, perfidne wejście w nogi i bardzo szczęśliwe, że Jeremy Doku nie doznał kontuzji, więc obawiam się, że też może być problem z tym środkiem, bo on nie trzyma ciśnienia, a w takich meczach finałowych, czy już w kolejnych fazach może być to problem.
Tak. Nie doznał kontuzji. Mhm. Teraz przejdziemy do formacji, która zdaje się być no, czymś, co Francja ma najlepszego. Tutaj wybór jest gigantyczny, tutaj jest ogromny. Twoja jedenastka, w twojej jedenastce widzielibyśmy takich piłkarzy jako dwaj defensywni pomocnicy. No to ten układ oczywiście będzie, no może być bardzo różny, ale umówmy się, Kante i Pogba i trójka Griezmann, Coman i Kylian Mbappé.
Tak, ja bym Griezmanna jako takiego Tak.
Tak byś to widział?
To jeszcze się zastanawiam, bo Kingsley Coman, powiedzmy, jest tym nowym. W tej układance jest zawodnikiem, który nie był na poprzednim turnieju, natomiast też ma świetny sezon za sobą. Ale zastanawiam się, bo też takie próby podejmował Deschamps, z grania takim fałszywym skrzydłowym, tak jak to miało miejsce w 2018 roku z Blaisem Matuidi.
No, z Blaisem Matuidim. Wtedy, jak wiemy, defensywny pomocnik grał na lewej stronie pomocy.
Dokładnie. I teraz, tak, i teraz były próby podejmowane wprowadzenia czy Rabiota, czy Ndombele.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że mimo wszystko będzie próba grania klasycznym skrzydłowym. Będzie może Coman, będzie może Dembele. Pytanie, jak to będzie wyglądało. I też jeszcze jest jedna kwestia, nie wiem, czy Kylian Mbappé nie będzie wykorzystywany, czy na skrzydle, tak jak to miało miejsce, czy może w ataku, bo widzieliśmy, czy to w Lidze Mistrzów, czy jak komentowaliśmy Ligę Francuską wspólnie, że te jego umiejętności szybkościowe naprawdę bardzo dużo dają i może, nie wiem, czy Griezmann zagrać mu jakąś ciętą piłkę za plecy, no i wtedy nikt go nie dogoni, więc są te możliwości, no dużo jest wariacji.
Bo w meczu z Argentyną na Mistrzostwach Świata w 2018 roku on bił rekordy szybkościowe w tym rajdzie na bramkę.
Tak.
Gola wtedy nie zdobył, ale wywalczył karnego. W linii pomocy prawdopodobnie na całych Mistrzostwach Europy, nawet w szerokiej kadrze tych 26 piłkarzy, zabraknie być może najbardziej utalentowanego piłkarza francuskiego ostatnich dwóch lat, no nie chcę powiedzieć ostatnich lat, bo to jest przecież młody człowiek, to jest ciągle nastolatek, ale nie pojedzie Camavinga, bo o nim mowa, nie pojedzie na Mistrzostwa Europy.
No nie pojedzie, zdecydowanie, bo miał bardzo słaby sezon w lidze francuskiej i miał bardzo słaby sezon i cały Rennes ma przeciętny sezon, więc ten zawodnik zupełnie nie odnalazł się po tym fantastycznym zeszłym sezonie, jak wszyscy poznaliśmy, już liczyliśmy te dziesiątki, czy nawet już pod setkę milionów, które za chwilę jakiś wielki klub wypłaci. Natomiast ten sezon pokazał, że to może być jeszcze za wcześnie, że może lepiej jak on jeszcze zostanie w tym Rennes rok i dojrzeje, bo to jest zawodnik 17-letni i jeśli on pójdzie do tych największych klubów, bo tylko takie są w stanie za niego zapłacić gigantyczne pieniądze, czy w ogóle w tej erze pandemicznej są takie kluby, no to on nie będzie tam grał. Może jakieś wypożyczenie z powrotem do Francji, ale nie ma szans na pojechanie. Jest w reprezentacji U21. No i tam na razie znalazł swoje miejsce. Tak jak mówimy, no nie ma szans na pojechanie na Euro, a we wtorek, w środę chyba są, Didier Deschamps poda tą listę oficjalną, ostateczną.
Tak, to jest dosyć ciekawa sprawa, ponieważ Mistrzostwa Europy Juniorów, ta faza finałowa rozpocznie się dosłownie kilka dni przed rozpoczęciem samych piłkarskich, samych dorosłych Mistrzostw Europy.
Mhm.
Camavinga w marcu grał mecze fazy grupowej tego młodzieżowego Euro, no bo to jest niestety Euro przełożone z roku ubiegłego, trzeba to było tak troszkę szatkować tym turniejem i sztukować we wszystkich wolnych terminach. I wtedy Camavinga nawet tam, w młodzieżówce już po pierwszym meczu stracił miejsce w wyjściowej jedenastce, po prostu grał słabo. Ale Francuzi, umówmy się, na pozycji Camavingi mają kogoś takiego jak N'Golo Kanté, który jest w formie wybitnej, jest w formie być może swojego życia, być może, a może inaczej, jest w takiej formie, w jakiej był w 2018 roku, kiedy Pożerał Leo Messiego i nawet piosenki o tym jego koledzy śpiewali.
Który jest w niesamowitej formie. I za każdym razem warto powiedzieć, że pierwsze kroki stawiał u Piotra Wojtyny, tak, w Suresnes pod Paryskim.
Polskiego trenera.
Pozdrawiamy, więc no mamy wkład w ten sukces.
No i mamy napastnika, bo Francuzi najprawdopodobniej grać będą na jednego atakującego i tutaj to jest słabość, uważam. Znaczy to jest piłkarz, który strzela mnóstwo goli w reprezentacji Francji i jest tutaj absolutnie nie można się do niego w żadnym stopniu przyczepić.
No właśnie.
Niemniej, no on nie gra w piłkę. On nie gra w piłkę u Tuchela.
Nie gra. Szczególnie właśnie ostatnie miesiące to nie jest jego okres, ale nikt tak się nie rozumie i nie daje takich możliwości w otwarciu się w grze Griezmannowi. Były próby z Martialem, który też nie pomaga w podjęciu decyzji ostatecznej, żeby on był tym nominalnym napastnikiem, bo ma bardzo słaby sezon w Manchester United, ale nikt tak dobrze nie współpracuje z Griezmannem, a wiemy, że to jest chyba najważniejszy obok Mbappé zawodnik całej kadry i granie tak, żeby właśnie tego Griezmanna otworzyć i z nim dobrze współpracować, to jest zaleta, którą Deschamps bardzo ceni i która jest decydująca o tym, że to właśnie Giroud prawdopodobnie będzie grał w tej pierwszej wyjściowej jedenastce.
No tak, tutaj rzeczywiście układ jest taki dosyć czytelny, to znaczy Giroud jest tym zawodnikiem, tym takim target man, powiedzmy, wokół którego krążą ci wszyscy bardzo szybcy, bardzo ruchliwi, bardzo mobilni piłkarze z Kylianem Mbappé, z Antoine'em Griezmannem na czele.
Pracującym.
Czy twoim zdaniem możliwa jest jeszcze aż taka wywrotka, że bo im bliżej Mistrzostw Europy, tym więcej jest tych głosów Benzema, Benzema, Benzema musi wrócić, Benzema jest naszym najlepszym napastnikiem, pozbywanie się Benzemy, niech Deschamps nie będzie taki, no Deschamps rzeczywiście lubi umierać, tak się mówi, umierać ze swoimi ideami i on widać, że zdania nie zmieni, raczej, nie należy się tego spodziewać.
Mhm. Za swoje.
Ale czy ty sądzisz, że ta gigantyczna presja, jaka jest we Francji wytwarzana na Deschampie, żeby jednak sięgnąć po napastnika, który jest być może znowu w swojej życiowej formie, jak Karim Benzema, że przyniesie skutek?
Myślę, że nie, bo też pokazuje to, że on cały czas, mimo tych głosów ze strony prasy, mediów, nie przestaje wierzyć w Giroud. On dla mnie w ogóle Deschamps jest niesamowity, bo on tą ligę, te ligi krajowe, on nie traktuje ich jakby poważnie i to nie jest kwestia, która decyduje o powołaniach do reprezentacji. Zawodnik, który się sprawdził w reprezentacji, nie ma znaczenia, jak on sobie radzi czy nie radzi w klubie, i tak dostanie powołanie, bo się w tej reprezentacji sprawdził. Takim zawodnikiem jest Giroud. Myślę, że Karim Benzema nie ma już powrotu i niedawno w takim bardzo popularnym radiowym programie L'After Foot francuskim była rozmowa z byłym menadżerem Karima Benzemy i on mówił, że problemem nie jest sam Deschamps, tylko prezes Federacji Francuskiej, który niedawno dostał nową kadencję, Noël Le Graët, i to on stawia weto, że nie ma powrotu dla Benzemy, a tak jak mówię, on niedawno dostał nową kadencję, Didier Deschamps może odejdzie, może nie, więc póki jest Le Graët, to według agenta Benzemy nie ma powrotu, nie ma możliwości, aby Benzema wrócił, czego by nie robił w klubie.
To jest ciekawa sytuacja, bo przecież ta afera obyczajowa wokół Valbueny, Benzemy jakby skończyła, wymiotła z kadry obu. I Valbuenę, i Benzemę oni już nie zagrali.
Tak.
Natomiast spójrz, niedawno mieliśmy półfinał Ligi Mistrzów Chelsea, Real Madryt. Mamy dwóch napastników francuskich i tylko jeden tak naprawdę znaczy wiele dla swojego klubu i nie jest nim podstawowy napastnik reprezentacji Francji, tylko właśnie ten, który w tej drużynie jest banitą, czyli Karim Benzema, a nie Olivier Giroud, który wchodzi na jakieś absolutne ogryzki.
Dokładnie.
Zupełne. Słuchaj, czy w reprezentacja Francji uważasz, że ma w swoim składzie kogoś, kto mógłby zostać odkryciem Mistrzostw Europy? To nie jest łatwe pytanie, bo wszyscy Francuzi mają, bo ta kadra jest bardzo, bardzo szeroka, ale wszystkich znamy, to chyba, tak sobie wydaje.
Nie, wydaje mi się, że nie. Tak. No tak, zdecydowanie ta pierwsza jedenastka, tam nie ma zawodnika, który by się pokazał. Oni wszyscy mają już doświadczenie turniejowe, a zawodnicy, którzy zostaną powołani,
Kto jest z ławki twoim zdaniem? Kto jest największą, kto stanowi największą siłę poza tą jedenastką, którą my tutaj sobie pokazaliśmy?
ciężko, ciężko.
Ousmane Dembele jest takim też chyba naturalnym gdzieś tam bardzo nieprzewidywalnym.
Ale nieprzewidywalnym. Nie wiadomo, czy ciężko powiedzieć.
Mhm. Ja bardzo wierzę w Tanguiego Ndombele, jeżeli on będzie miał rzeczywiście, nie miał łatwo.
Pytanie, czy on właśnie też nie będzie mógł nawet wystąpić w tych meczach jako podstawowy, więc jest kilku zawodników, może ten też niesamowity Rabiot.
Mhm.
To jest kilku. Ja jeszcze jestem dużym fanem Wissama Ben Yeddera, ale to raczej tak na boku.
Ławkowy, ale to też zawodnik, który będzie z ławki wchodził, piłkarz AS Monaco.
Tak.
Grupę Francuzi, grupy nie mają wcale łatwej.
Śmierć, śmierć.
To jest grupa śmierci, zwłaszcza grupa śmierci dla Węgrów, umówmy się. To jest grupa F. Tak grają. Grają z Portugalczykami, z Niemcami grają 15 czerwca, z Węgrami 19 czerwca, kończą spotkaniem z Portugalią 23 czerwca. Zdarzały się takie turnieje, kiedy Francuzi, aktualni mistrzowie świata, aktualni wtedy nawet mistrzowie Europy w 2000 roku nie wyszli z grupy. 2002 rok to były Mistrzostwa Świata w Korei i w Japonii. To też jest taka grupa, Grupa jak skórka od banana.
No bardzo, tu może jeden moment zadecydować o tym, jak to będzie wszystko wyglądać.
Zobacz, pierwsze spotkanie z Niemcami od razu 15 czerwca, od razu się ktoś ustawi w dość niewygodnej sytuacji.
Tak, od razu. I będzie presja, dokładnie. Drużyna, która przegra, będzie już bardzo, bardzo zdeterminowana do tego, żeby czy w ogóle będzie miała szansę na wyjście.
Przegram.
Natomiast z Portugalią oni się mierzyli w Lidze Narodów i tam raz wygrali, zremisowali, więc jest jakiś prognostyk dobry.
Mhm.
Na pewno cały czas chcą się odegrać za finał w 2016 roku. No, Węgrów raczej nie traktujemy jako jednego z kandydatów do wyjścia, ale ten pierwszy mecz z Niemcami naprawdę będzie decydujący, wydaje mi się, o tym, jak będzie ten układ w tabeli wyglądał.
Francuzi w 2019 roku przegrali jedno spotkanie. To był mecz eliminacji Mistrzostw Europy właśnie z Turkami.
Tak. No i jeszcze towarzyski z Finlandią, ale to
I potem w 2020 przegrali towarzysko z Finlandią, więc oni rzeczywiście przegrywają bardzo, bardzo rzadko. W tym roku oglądaliśmy ich w trzech spotkaniach, w tym marcowym.
ciężkie to były spotkania.
A no właśnie, przewracasz oczami, bo to nie były dobre mecze.
Nie.
2021 rok to są trzy spotkania Francuzów. Dwa z nich wygrane, jeden z Ukrainą już w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata, kolejnych zremisowany. Na szczęście dla Francuzów potem Ukraińcy sami remisowali kolejne mecze, więc troszkę Francja odskoczyła. Myślę, że z tej grupy w ogóle wejdzie do Mistrzostw Świata, ale bardziej styl.
Dość prosta ta grupa jest mimo wszystko.
Tak, dość prostą grupę mają Francuzi w eliminacjach Mistrzostw Świata. Natomiast styl Francuzów był niepokojący.
Pragmatyczne to były. To było bardzo pragmatyczna gra, byleby dowieść wynik. Nie pamiętam, czy z Bośnią, czy Ukrainą jeszcze szczęście, bo Griezmann ze spalonego strzelił.
Tak.
To chyba z Bośnią był.
Tak, z Ukrainą, a wydaje mi się z Ukrainą, 1-1, tak.
Czy z Ukrainą? To z Ukrainą, tak.
Mhm. Pierwszy ich mecz.
Więc dwie bramki Griezmanna w ogóle w tych trzech meczach. Więc takie mecze bardzo pragmatyczne, byleby dowieść wynik.
Ale oczy trochę krwawiły, muszę ci powiedzieć.
Bardzo.
Tak na...
Szczególnie oglądałem ten mecz, tak się skupiłem na Kazachstanie.
Mhm.
To mimo tego, że tam było prowadzenie do przerwy 2-0, no to bardzo ciężko to się oglądało. Tam najlepszy zdecydowanie był Mbappé. No i tak jak mówię, no pragmatyzm i też media zaczęły tak delikatnie naciskać, czy to na pewno w dobrą stronę idzie i czy nie będziemy widzieć takiej Francji na Euro, która nie daje dużo przyjemności, tylko byleby dowieść wynik i ta gra jest taka, jak mówię, bardzo pragmatyczna.
Ja pamiętam Mistrzostwa Świata w Rosji, to samo, takie same zarzuty stawiano Deschampowi na początku imprezy. Ale to jest turniej, tutaj nie masz być, nie rozgrywać najlepszych spotkań z Niemcami czy z Węgrami na starcie. Ty masz dobrze zagrać mecz numer 5, mecz numer 6 i mecz numer 7.
A wiemy, że oni to potrafią.
A oni to potrafią. Tam wtedy też Francuzów bardzo krytykowano.
Kiedy Didier Deschamps zdobywał tytuł Mistrza Świata w Rosji, to no, potem znów wracamy do tego, że był bardzo krytykowany również wtedy, w 2018 roku. I gazeta L'Equipe, która też lubiła go krytykować, po mistrzostwach oficjalnie przeprosiła Didier Deschampsa. Umówili się dziennikarze tej gazety, tam czołowi dziennikarze piłkarscy z Deschampem, rozmawiając już po tytule mistrzowskim. I on został wtedy zapytany, taka śmieszna rozmowa, czy on miał stres, czy on się denerwował tym, że jego drużyna, że jego drużyna nie gra tak, jak powinna grać Francja. A Didier Deschamps, wiesz co pokazał? Pokazał swoje palce im i powiedział, zobaczcie, całe życie obgryzałem paznokcie, a tymczasem pokazuję wam, pięknie mi odrosły, przez całe mistrzostwa ich nie obgryzałem, bo miałem taki spokój.
Że spokój. Jeszcze jedną rzecz zrobił, tak żeby wizualnie poprawić się, czyli przeszedł jakąś tam operację zębów, tak? Bo pamiętamy, że zawsze z tym miał problemy, a potem się nagle uśmiechnął i zobaczyliśmy, że nowe, tak, nowa.
A tak. Pełna klawiatura. No to co? To jak typujemy Francuzów na tych mistrzostwach Europy? Dokąd dojdą? Gdzie zajdą?
To wydaje mi się, że do finału. Do finału.
Mhm.
Dla mnie takim drugim kandydatem jest Belgia, mimo wszystko.
Mhm.
Bo tam też widzieliśmy, jak oni grali, tak, na Mistrzostwach Świata, więc, ale wydaje mi się, że no, wszystko poniżej finału to będzie koniec Deschampsa, jeśli w ogóle to nie będzie jego decyzja.
Mhm.
Ale z drugiej strony, właśnie dlatego mówiłem na początku, że szkoda, że nie było tego Euro w zeszłym roku, bo było to takie zwieńczenie dekady, a w tym momencie, kiedy jest do Mistrzostw Świata tylko rok, możliwe, że Deschamps jednak powie, ok, jeszcze ten rok i w Katarze podziękujemy, bo to jest cały czas młody trener, 52-letni i na pewno on wróci do klubowej piłki i bardzo byśmy tego chcieli, bo takie nazwisko no, po prostu jest potrzebne.
Mhm. Chyba was wszystkich w takim razie przekonaliśmy, że faworytem na Euro Francja na pewno jest.
Zdecydowanie jest.
Zdecydowanie. Michał Bojanowski był razem ze mną.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz powiedzmy, razem komentujemy sobie mecze Ligi Francuskiej w kanale Plus Sport i wydajesz piękny magazyn również w papierze, ale w PDF-ie rozumiem też, tak?
Też będzie dostępny.
Jak on się nazywa? Powiedz nam jeszcze raz.
Le Ballon Mag.
Le Ballon Mag.
Skrót od magazynu.
Szukajcie Michała na pewno na Twitterze, znajdziecie jego...
Będzie wszystko. Spamuję bardzo mocno.
Co to za muzyka? <laughs> Znowu nam włączyli. Gdzie są te bagietki? Dziękujemy wam bardzo, trzymajcie się i zapraszam was na kolejne odcinki naszego cyklu Faworyci na Euro. Do zobaczenia, cześć.
No i mamy mały suplement do tego, co nagraliśmy sobie razem z Michałem, bo Karim Benzema został finalnie powołany do reprezentacji Francji, co jeszcze kilka miesięcy temu wydawałoby się być zupełnie niemożliwe. To stawia drużynę narodową Francuzów w zupełnie nowej sytuacji, bo nagle przychodzi ktoś, kogo we Francji nazywają Formułą 1 i ma się teraz ścigać z gokardem, bo takim piłkarzem jest Olivier Giroud. Deschamps przyznał podczas konferencji prasowej, że Benzema zna swoje miejsce w szeregu. Nikt nie będzie kontestować w końcu trenera, który wygrał wszystko z reprezentacją Francji, jest mistrzem świata i ma jednak ten szkielet drużyny ustalony. Moim więc zdaniem to Giroud będzie pierwszym napastnikiem, a Benzema dopiero być może w trakcie trwania mistrzostw będzie wchodził do składu. To dobra decyzja, bo pokazuje, że nie ma nikogo, kto byłby właścicielem reprezentacji Francji, kto może się stawiać ponad drużynę narodową. To po prostu pokazuje, że wszyscy najlepsi piłkarze w tym zespole grają, a takim niewątpliwie jest Karim Benzema. Ciekawa sprawa. L'Equipe, dzisiejsza gazeta L'Equipe, a mówię to w środę, poświęciła aż 10 stron samemu Benzemie, chociaż to powołanie zostało wysłane dopiero wczoraj. Oni się spodziewali, że taka decyzja finalnie może nastąpić, ale 10 stron tak się przygotować? I mają wątpliwość tylko co do jednej rzeczy. O ile nie obawiają się o współpracę Benzemy z Antoine'em Griezmannem, bo Griezmann jest trochę jak kameleon, on do każdego napastnika się dostosuje, o tyle nie wiedzą, jak w tym wszystkim zachowa się Kylian Mbappé, bo kiedy Kylian Mbappé, od kiedy gra w reprezentacji Francji, to tam nie ma Benzemy. Benzema ostatni swój występ w drużynie narodowej zaliczył jeszcze w 2014 roku. To już jest cała epoka, 7 lat temu prawie. Czy przypadkiem przy dobrej współpracy Griezmann, Benzema, Kylian Mbappé nie stanie się takim zawodnikiem trochę w cieniu? A jak w tym wszystkim zachowa się Olivier Giroud, który zawsze z Benzemą się gryzł, nie mieli dobrych relacji jako ludzie, poza tym rywalizowali o jedno miejsce w składzie? No to są te pytania, ale mam takie przekonanie mimo wszystko, że Francja dzięki temu powołaniu jest jeszcze mocniejsza, jest jeszcze poważniejszym kandydatem do wygrania Mistrzostw Europy.
Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
Etoto. Legalny polski bukmacher.